Cześć, witajcie na moim kanale, ja jestem Agnieszka i dzisiaj zapraszam Was na film, w którym opowiem o książkach, które chciałabym przeczytać w marcu. Niestety była mała przerwa w nadawaniu, dlatego że złapało mnie jakieś e, przeziębienie, ale już jestem zdrowa, więc e, wracam. I tak, jeśli chodzi o ten dzisiejszy T B R, to być może jest to ostatni T B R właśnie w takiej formie, dlatego że mam trochę takich przemyśleń i po pierwsze um, powiedzmy, że trzymałabym się tych wszystkich T B R-ów w stu procentach. Wtedy mamy taką sytuację, że nagrywam dwa filmy o dokładnie tych samych książkach, bo po pierwsze plany, a po drugie potem podsumowanie miesiąca. I w tych obu filmach mówię wtedy dokładnie o tych samych książkach, tylko że w tym pierwszym mówię o nich nie wiedząc o nich praktycznie nic, a w tym drugim no, mówię już wiedząc coś tam, więc równie dobrze ten film może być tylko jeden, jeśli te książki są te same. A jeśli ja T B R-ów się nie trzymam, no to też bez sensu je trochę nagrywać. W praktyce wychodzi to różnie, czasami e, trzymam się ich lepiej, czasami gorzej, zależy od tego, na jakie książki po prostu ja mam ochotę, bo wiadomo, w momencie kiedy ja robię ten T B R, to na te wszystkie książki ochotę mam, ale potem jak przyjdzie to do czego, to może być różnie, bo miesiąc jest jednak długi, dużo może się e, wydarzyć. Mm, dlatego nie wiem jeszcze, jak to się skończy. Na ten moment planowałam zrobić tak, że będę te T B R-y umieszczać po prostu w reading vlogach. E, wtedy też to może będzie ciekawsze, bo nie tylko będę mówić o książkach, <laughs> których jeszcze nie przeczytałam, ale o tych, które aktualnie e, czytam. Więc myślę, że to może się sprawdzi, nie wiem, zobaczymy. Jeszcze nic na sto procent nie jest postanowione, ale no tak to na ten moment wygląda. A jeśli chodzi o ten miesiąc i w ogóle o następny, to chciałabym raczej w tych T B R-ach umieszczać książki, które są związane z jakimiś akcjami czytelniczymi, a te wszystkie inne książki, które tutaj tak jakby wrzucałam, to ich raczej tutaj nie będzie i zostawię po prostu sobie dużo miejsca na taką e, spontaniczność. Przechodząc do książek na marzec, to pierwsza książka to Zaklęta w łabędzia. Jest to książka, którą będę czytać w zasadzie w ramach kilku akcji. Pierwsza z nich to moje własne całoroczne bingo, do którego link będzie podlinkowany w opisie, jak zwykle. I temat na marzec to książka, której tytuł zaczyna się na literę i tutaj są litery po prostu zawarte w słowie marzec, więc ta jak najbardziej pasuje, bo zaczyna się na Z. Kolejna akcja, do której ta książka mi pasuje, to Bookopoly u Estery. Tam tematem na marzec jest zwierzę na okładce, tutaj mamy łabędzia i to też będzie podlinkowane w opisie.
A trzecia akcja to w zasadzie nie akcja, ale jest to książka, którą będziemy czytać z klubem książkowym, przynajmniej część z nas, więc no, ta książka ładnie się tutaj w tym miesiącu wpasowała pod te wszystkie kategorie. Jest to retelling Jeziora Łabędziego i w zasadzie tyle o tej książce wiem. Inna książka tej autorki, Północ w Everwood, bardzo mi się podobała, więc mam tutaj pewne oczekiwania i mam nadzieję, że zostaną one spełnione. Kolejna książka to Opowieści z Narnii, tom piąty. I to jest książka, którą będę czytać w ramach takiego mojego osobistego wyzwania, o którym już kilka razy wspominałam. Chodzi tutaj o książkę, która najdłużej na moich półkach czeka na przeczytanie i w każdym miesiącu taką jedną książkę będę chciała przeczytać. Jak na razie idzie mi bardzo dobrze, bo i książkę styczniową, i lutową przeczytałam, więc no, będę to kontynuować. Teraz sprawa jest trochę prosta, bo ja całą tą serię kupiłam w tym samym czasie, więc w tym miesiącu będzie tom piąty, w następnym szósty, w kolejnym siódmy. No, tak to wygląda. Co dalej będzie, nie wiem, bo nie sprawdzałam i staram się też nie podglądać i no jest to trochę ekscytujące, co tam się okaże, że czeka na swoją kolej najdłużej. O Narnii nie będę się rozgadywać, bo Narnię chyba każdy zna. Czwarty tom podobał mi się najmniej ze wszystkich, także mam nadzieję, że tutaj będzie jednak coś trochę lepszego, ale no, to się okaże. Kolejna książka, a w zasadzie bardziej wyzwanie, to wyzwanie lubimy czytać i na marzec tematem jest polska książka wydana w latach tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego. I szczerze mówiąc, nie, nie wybrałam takiej książki. Mam dwa takie typy i wydaje mi się, że po jeden z nich sięgnę, jeśli nic innego po prostu mi nie wpadnie do rąk. I te dwie książki to po pierwsze Solaris. Na Solaris miałam ochotę od jakiegoś czasu już, więc być może jest to idealna okazja. A druga książka to Popiół i Diament. I o tej książce też w zasadzie nic nie wiem. Wydaje mi się, że jest tam jakiś żołnierz Armii Krajowej, który ma dokonać zamachu na działacza komunistycznego, ale poznaje jakąś dziewczynę i wtedy stwierdza, że on jednak nie chce się bawić w walki, tylko chce zacząć wieść normalne życie. Tyle o tej książce wiem. Brzmi to ciekawie, więc no zobaczymy, po którą z tych książek tutaj sięgnę. I ostatnie wyzwanie to wyzwanie u dziewczyn z Instagrama Victorian Five O'Clock i tematem na marzec jest silna kobieca bohaterka. I to wyzwanie kręci się w ogóle wokół książek z dziewiętnastego wieku.
I tutaj książki jeszcze nie wybrałam i totalnie nie wiem, co wybiorę, bo nie wiem, w których książkach są silne kobiece bohaterki, więc poczekam na to, jak dziewczyny wrzucą jakieś polecajki najprawdopodobniej, ale jeśli wy możecie polecić mi jakieś książki, które do tej kategorii pasują, to jak najbardziej bardzo będę wdzięczna, jeśli zostawicie takie tytuły w komentarzach. Kolejne cztery i ostatnie książki tutaj to audiobooki. Po pierwsze Obrona i ja żadnej książki tego autora nie czytałam. Kiedyś miałam jakąś czytać i to chyba była książka trzynaście, ale sprawdziłam sobie ją na Goodreads i okazało się, że jest to trzeci tom, więc no, chciałam oczywiście zacząć od pierwszego. Okazało się, że pierwszy nie jest nigdzie na żadnych platformach dostępny i na tym się skończyło. Teraz niedawno natknęłam się na te książki i okazało się, że początkowe tomy zostały właśnie wznowione, więc będę mogła tą książkę przesłuchać i jest to thriller prawniczy. Głównym bohaterem jest tutaj jakiś prawnik, który wcześniej był chyba, nie wiem, oszustem? Co, coś takiego chyba i teraz będzie zmuszony do tego, żeby, żeby bronić um, szefa rosyjskiej mafii w Nowym Jorku. Coś, coś w ten deseń. Ja zbyt wielu książek w tym gatunku nie czytam. Wydaje mi się, że była to jedna książka i to była Żona mordercy. Bardzo mi się ta książka podobała, więc myślę, że tutaj też może mi to się spodobać. Kolejna książka to Z magią jej do twarzy. Jest to tom trzeci trylogii. I już trochę czasu minęło, odkąd ja przeczytałam tom drugi, więc no, mam nadzieję, że pamiętam wystarczająco dużo, żeby tutaj dobrze się w ten tom trzeci wciągnąć. Ta trylogia to urban fantasy i mamy główną bohaterkę, która, która na początku pierwszego tomu zatrudnia się jako woźna w przedszkolu. I w tym przedszkolu są dzieci, które mają zdolności magiczne, więc jest to dosyć ciekawe przedszkole. I wybrałam tą książkę tutaj, bo chciałabym w końcu tą trylogię zakończyć. Kolejna książka to Lord Wieży i jest to tom drugi serii, która nie pamiętam, jak się nazywa, być może Kruczy Cień albo coś innego z krukiem. W każdym razie ja słuchałam pierwszego tomu w grudniu i bardzo mi się spodobał i jestem bardzo ciekawa, jak tutaj całe życie Welina dalej się potoczy. W pierwszym tomie zostaje on oddany przez ojca do zakonu i ma tam po prostu się uczyć. I właśnie to robi i przez cały pierwszy tom obserwujemy to, jak on dorasta, jak nawiązuje swoje pierwsze przyjaźnie. Dowiadujemy się też co nieco o tym całym świecie, o, o, o jego polityce, religii i tak dalej. Tak jak mówiłam, bardzo mi się to spodobało i chcę to kontynuować. I ostatnia książka to Ścieżki Awenidów. Jest to trzeci tom serii Blask Corredo. Wydaje mi się, że ja o tej serii wspominałam już kilka razy.
Jest to taka... No jest to fantasy, ale jest to taka dosyć e, nietypowa seria, bo to nie jest epickie fantasy, to nie jest urban fantasy, tylko to jest takie bardziej, bym powiedziała, przytulne fantasy, ale to też zupełnie nie jest ten gatunek. Mamy tutaj zupełnie inny świat i dzieją się tam w sumie rzeczy takie, które wcale nie są przytulne, ale generalnie odczucia, jakie ja miałam podczas słuchania poprzednich tomów, były takie, że no jest to mimo wszystko trochę przytulne, takie komfortowe, bo tam nie dzieje się nie wiadomo co, to jest raczej... Te historie są opowiadane raczej w taki spokojny sposób i myślę, że też lektorka, która to czyta, ma duży wpływ na to, jak, jak ja te książki odbierałam. W każdym razie ja tą serię bardzo polecam, jeśli to brzmi jak coś dla Was. I tak, to były już wszystkie książki. Dajcie znać, co Wy planujecie czytać w marcu. Ja dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego filmu. Mam nadzieję, że Wam się podobało i że widzimy się w następnym. Cześć!